To w takim razie próbujemy dalej, ale Beast Challenge naprawdę jest ekstra. Wow. Dobra, tutaj to już jest naprawdę na ukończeniu, więc można spaść. Ale to, co się dzieje w tym trybie, w sensie to jest <laughs> po prostu za dużo. Dobra, udało się. Pędzimy. Wszyscy w ogóle jak walczą, jaka motywacja po prostu w tym trybie, żeby dostać tę walutę. Ja sam jestem teraz zmotywowany. Szkoda, że tych odłamków trzeba tak dużo, no ale nic, trzeba będzie się starać. Te X-y w ogóle nie wyrzucają, więc to jest plus. Dobra, lecimy. A to już koniec, jak szybko. A jak to wygląda tutaj? A, dobra, stąd widać całą mapę. Wow, crazy, crazy, naprawdę crazy. Musi nam pójść lepiej w następnych trybach. Wtedy mam nadzieję, że za pierwsze miejsce odblokujemy więcej. Po prostu i tam coś jeszcze jest, a to chyba od góry wejście. Tak. I wtedy nas ten wiatrak zepchnie z powrotem tutaj. Wow. Ten tryb jest naprawdę fajny, ale w ogóle fajną map- fajnie tą mapkę się biegnie. Jest dość trudna, ale biegnie się super. Tu, tu, tu. Dobra, mam nadzieję, że bombardowanie przyjdziemy. Oho, ten ninja nas atakuje, to raczej trzeba od niego się odsunąć. Już w ogóle nie będę za bardzo pokazywał. A, myślałem, że ten banan to ten banan rzucony, że można się potknąć, a to tylko stópka. Wow, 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 wow. Aj! Ale... Wow! Przeżyliśmy. Uff! Wow! Ale tamten nas chciał zepchnąć do wody. Dobra, przeżyliśmy. Mam nadzieję, że się uda wygrać. Już i tak jesteśmy w trzeciej rundzie, więc dostaniemy dużo. Więc naprawdę... Dobra, próbujemy. Tu nie można spaść. Uff. A nie ma żadnych walizek z pieniędzmi.
No co on zrobił? Co za niegrzeczny chłopiec, który tutaj zepsuł. Sobie na spokojnie tutaj poskaczę. Z tej strony jest więcej klocków. Uff. Wow, ale emocje. Wow! Dlaczego spadłem? Przez tekstury. Ale bug. Dobra, na spokojnie. Jeszcze tylko jeden został. Któremu może trochę utrudnimy grę. Żeby tutaj nie mógł się przedostać. Żebym ja mu zaraz tak nie utrudnił, że sam spadnę. Wow, ale emocje. Chyba pierwsze <laughs> miejsce, chyba korona. Udało mi się go ograć na... Tak, udało mi się go ograć na skoku. Pięknie. Wow. Co za emocje, ale ten tryb jest naprawdę wymagający. Plus korona, od razu odebranie nagrody. Wow. Czyżby kolejnej? <gasps> I kolejną. Dobra, ktoś chyba nas dodał. Czy ktoś pojawił się online? Nie. Mm. Dobra. A nie, nie możemy zakręcić. Mamy tylko dwadzieścia. Wow. Dobra, czyli tak, tu jeszcze można zdobyć... <gasps> Tu na piętnastym jest jakaś przepustka w ogóle. Co tu się dzieje, to jest zbyt crazy. I tutaj te dolce. mister Beast. I tu jakaś emotka. No nic. Dobra, próbujemy. Wow. Czy to było not fair? Oczywiście, że nie. <laughs> Oczywiście, że nie. To była wygrana. Naprawdę w pełni się skupiłem, żeby to wygrać. Uff.
A, w ogóle nie powiedziałem, kawa mrożona oczywiście, że jest. Ja już ją ukończę i nic nawet nie wspomniałem, że jestem przygotowany na streamka. Ajajajaj. Dobra. Dobra, a więc tak, ogólnie, jeżeli chodzi o ten tryb e, z mister Beastem, to po prostu polecam, jest świetny. Jest naprawdę świetny, super się go gra. O, i nawet przejdę znowu. <laughs> Jest naprawdę przyjemny, plus te nagrody. Szkoda, że te odłamki trzeba zbierać i to nie ma za to skórek, że można tam wylosować, ale myślę, że będziemy coś tam zbierać, no. Może się uda coś zebrać. Oj. No, więc e, ja pewnie po tej grze wiem, że dzisiaj szybko kończę, bo muszę lecieć załatwić parę spraw. Może jeszcze wieczorkiem coś pogram. Więc tak na szybko chciałem odpalić po prostu Stumble Guys, zagrać parę gierek e, i lecieć, lecieć dalej, załatwiać swoje sprawy. Ale powiem wam, że po prostu jestem zauroczony tym trybem. I przechodzimy dalej. Przechodzimy dalej. Ajajajaj. Dobra, teraz mamy klocki. Ta mapa nazywa się Klocki. <laughs> Trzeba o tym pamiętać. Dobra. Oj. Oj, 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 oj. <gasps> Od początku, nie. Ajajaj. Dobra, jesteśmy. Mamy przed sobą klocki. On tam już sporo osób jest. <gasps> Czy to nas trafiło? Jestem w szoku. Wow, jestem w finale! <laughs> Udało się przejść, nie spodziewałem się tego. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Wow.
No nic, walczymy o zwycięstwo. Dlaczego ten mnie goni? Oto jest pytanie. Dobra, jeszcze, jeszcze trochę osób zostało, ale nawet nam jakoś idzie. Więc może uda się przeżyć do końca. Próbujemy. Uuu, jakby się udało kolejną koronę tu zdobyć, to było pięknie. O, tak obok mnie, nie zwróciłem uwagi, muszę bardziej uważać. Dlaczego nagle wszyscy tu przyszli? Trochę słabo. Dobra, tamten spadł, to już niewiele zostało. Wow, ale emocje. <laughs> Ajajajaj. Dobra. Jeszcze jeden. Może się uda. Trochę staram się go rozpychać. On mnie też, <laughs> więc jest tak, wiecie. Wygrałem! <laughs> Wygrałem! Zadziałało! Wow. To była świetna gra. Po prostu polecam wszystkim ten tryb. Naprawdę polecam tryb mister Beasta. Fajny jest. I jeszcze teraz nagrody za pierwsze miejsce. Tak. Odbieramy. Dobra.